Tragiczne losy Lisy Marie Presley. Używki, nieudane małżeństwa i samobójstwo syna. W nocy z czwartku na piątek media obiegła smutna wiadomość o śmierci Lisy Marie Presley. Córka Elvisa Presleya i Priscilli Presley odeszła niedługo po tym, jak została przetransportowana do szpitala w Los Angeles. Według TMZ 54-latka trafiła na ostry dyżur po zatrzymaniu akcji serca. Później w mediach pojawiały się doniesienia, że gwiazda w stanie krytycznym została podłączona do aparatury podtrzymującej życie oraz wprowadzona w śpiączkę. Informację o odejściu Lisy Marie w wydanym w czwartek oświadczeniu potwierdziła jej matka. Zaledwie 2 dni przed śmiercią córka Elvisa pojawiła się na rozdaniu Złotych Globów. Można śmiało stwierdzić, że Lisa Marie Presley stała się gwiazdą już w dniu narodzin. Jedyna córka Elvisa Presleya przez niektórych była nazywana księżniczką rock'n'rolla. A media regularnie rozpisywały się o jej losach. Niestety życie aktorki i piosenkarki od najmłodszych lat było naznaczone bolesnymi doświadczeniami. W wieku zaledwie 5 lat Lisa przeżyła rozwód rodziców, jako dziewięciolatka musiała zaś zmierzyć się ze śmiercią ojca. Dziewczynka miała wówczas ujrzeć ciało legendarnego muzyka leżące na dywanie w słynnej posiadłości Graceland. Później wspominała, jak płakała, gdy tatuś zmarł. Mówiła także, że początkowo jego śmierć nie wydawała się jej prawdziwa. Ciało artysty przez 3 dni pozostawało na terenie jego rezydencji, co było dla małej Lisy dziwnie pocieszające. Córka Elvisa Presleya przez lata toczyła nierówną walkę z osobistymi demonami. Księżniczka rock'n'rolla już jako nastolatka zaczęła zażywać narkotyki i w efekcie jej matka umieściła ją na odwyku w scjentologicznym ośrodku. W późniejszych latach Lisa Marie borykała się z uzależnieniem od leków przeciwbólowych, opioidów, kokainy oraz alkoholu. O swoich doświadczeniach po raz pierwszy opowiedziała we wstępie do wydanej w 2019 roku książki Harry'ego Nelsona The United States of Opioids. Wówczas Presley wyznała, że zaczęła przyjmować opioidy w 2008 w związku z zaleceniami lekarza po narodzinach córek. Jednocześnie przyznała, iż dziś cieszy się, że żyje. Od 2003 roku gwiazda walczyła też z uzależnieniem od kokainy, co wyszło na jaw przy okazji jej czwartego rozwodu. Gwiazda od najmłodszych lat miała styczność z narkotykami, a przez lata przynajmniej 5 razy lądowała na odwyku.
Jak przyznała, w dzieciństwie widywała ojca przyjmującego pigułki garściami. Pod koniec życia Elvisa była zaś świadkiem jego nieobliczalnego zachowania. Z uzależnieniem zmagał się też jej drugi mąż, Michael Jackson. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Przecinek nawet w ostatnich latach widziałam zbyt wiele osób, które kocham, zmagających się z uzależnieniem i tragicznie umierających z powodu tej zarazy, pisała w 2019 roku. Media wielokrotnie rozpisywały się o burzliwym życiu osobistym Lisy Marie Presley. Gwiazda miała na koncie 4 nieudane małżeństwa. Pierwszym mężem gwiazdy był Danny Keough. Para była razem 6 lat i doczekała się dwójki dzieci, Benjamina oraz Riley, która dziś spełnia się jako aktorka. Drugie małżeństwo Lisy bez wątpienia było jej najbardziej medialnym związkiem. Gwiazda przez 2 lata była żoną Michaela Jacksona. Ostatecznie ich uczucie nie zdołało pokonać znaczących trudności. Mowa tu m.in. o oskarżeniach o molestowanie ciążących na Jacksonie oraz jego uzależnieniu. Presley w rozmowie z Rolling Stonem w 2003 roku wyznała, że miała wręcz obsesję na punkcie ocalenia męża. Gdy jednak w końcu kazała mu wybrać między ich małżeństwem a narkotykami, ten miał wybrać narkotyki. W 2002 roku Lisa Marie została żoną Nicolasa Cage'a. Po zaledwie 107 dniach małżeństwa aktor wniósł jednak pozew o rozwód. Czwartym mężem Presley był muzyk Michael Lockwood. Para była razem przez 10 lat i doczekała się bliźniaczek, Finley i Harper, ostatecznie jednak ich związek nie przetrwał. W obliczu rozwodu małżonkowie toczyli zaciętą walkę o opiekę nad dziećmi. A Presley tymczasowo straciła nawet prawa do córek. Sądowe dokumenty ujawniły, że pod koniec małżeństwa Lisa strasznie nadużywała kokainy, ona sama przyznała zaś, iż wówczas była w rozsypce i nie mogła przestać. Mało tego, gwiazda oskarżała też byłego męża o posiadanie dziecięcej pornografii. Mężczyźnie nie postawiono jednak żadnych zarzutów. Mimo rozwodu Presley i Lockwood wciąż walczyli w sądzie o pieniądze. Muzyk ubiegał się o alimenty w wysokości 40 tysięcy dolarów, twierdząc, iż jego żona ma znacznie większy majątek, niż przyznaje. Lisa utrzymywała zaś, że i w pewnym momencie była zadłużona na 16 milionów, winiąc za to menadżera Barry'ego Siegela. W 2020 roku Presley musiała zmierzyć się z ogromną tragedią, gwiazda straciła bowiem jedynego syna.
27-letni Benjamin popełnił samobójstwo po zmaganiach z depresją i uzależnieniem. Wcześniej 4 razy próbował odebrać sobie życie. Lisa nie ukrywała, że bardzo przeżyła śmierć potomka i w obliczu tragedii na jakiś czas wycofała się z życia publicznego. W ubiegłym roku w eseju dla People przyznała zaś, iż każdego dnia obwinia się o śmierć Benjamina.